2025 przetwornica Green Cella pełen sinus, 2000 W ciągłej niby, 4000 w piku, podłączona grubymi przewodami do akumulatora bezpośrednio do zacisków w samochodzie z przodu. Odkurzacz 1200 W, podłączamy obciążenie. 1200 W poboru. Napięcie 225, 226, 3,5,3 ampera, 50 Hz ładnie. I teraz idziemy do przodu. Kable długie, 3,6 metra. Spadek napięcia jest dosyć mały. Światełka oczywiście wyłączone, żeby nie generowały większego poboru prądu. Aktualnie na cęgowym mamy 113 A. Natomiast niestety, ale samochód sam sobie nie podnosi obrotów, ponieważ no, mamy już spadek napięcia na akumulatorze 11,7 V.
A teraz? Teraz?
11,7 V. Tato, weźmiesz, przytrzymasz tutaj, żeby kręcić woltomierz, żeby pokazywał woltomierz.
No, dobra.
Większe obroty silnika Toyota 2.4D 2.0. 1000 obrotów jest teraz. Coś się zwiększyło, tato?
Do 12.
Dobra. 1200 obrotów.
12, 12, 22, 24,
1400 obrotów.
12 i 3 dziesiąte.
I teraz, kochani, zrobię test. Niestety zobaczycie, jakiej jakości jest akumulator. Wyłączę silnik. Wyłączam obciążenie, także na chwilę obecną to jest moje zabezpieczenie na wypadek braku prądu.
Mało.
Kable grube będą montowane na wypadek, gdy będzie potrzebna to moc. Tak to wygląda.